Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie. Dziś zagramy sobie w Serious Sam 2. Jestem bardzo ciekawy, co to jest za gierka. Już widzę, że coś będzie, jakaś strzelaninka. Ale jestem bardzo ciekawy, więc postanowiłem z tego zrobić let's playa. Mam nadzieję, że będzie ta gierka przynajmniej na 3 odcinki. No i co, gramy single player. A, możemy sobie chyba wybrać postać. Nie, dobra, jesteśmy... Dobra, new game. I teraz tak. Albo bierzemy Tourist, Easy, Normal, Hard, Serious. Wiecie co, wezmę sobie Tourist, bo jeszcze nie grałem po prostu. <laughs> To śmiesznie wygląda. Nie grałem jeszcze po prostu w tą grę, no to... Dobra.
Hi, this is George Biegnar reporting live at the crash site near Highway 25.
Jest miasto.
It seems that an
Dobra, mijam to. Dobra, czekamy. Czekamy, czekamy, czekamy. Dobra, enter.
Great! There are weapons
Czekajcie, może ściszę troszeczkę. Options, tutaj. Audio. New, to troszkę ściszymy. No troszkę bardziej. Bardziej, bardziej, bardziej. Ale nie aż tak bardzo. Niech będzie tyle. Tu weźmiemy na tyle. No i tu na tyle, żeby nie było jakiegoś hałasu. Select. Jest. No co? Jeszcze. Dobra. Dobra. Escape. Zapisało się, zapisało się. Dobra. Tak. No to chyba możemy grać continue playing.
all over.
Nie wiem, czy teraz nie jest za cicho, ale okej. Dobra, chyba muszę ich rozwalać. Czekajcie, teraz to jest za cicho. Sorry, że tak przerywam, ale... Gdzie to jest? Audio. Niech będzie tyle. Niech będzie tyle. Tu niech tyle. A tu niech tyle. Zobaczymy. Tak jest spoko. Dobra, gramy. Mam jakąś rakietnicę, czy cokolwiek tu jest. Coś mi tu zaraz zajdzie od tyłu. Yes. Fuck!
Się zrobiło o, mam stówkę życia jedną. Gdzie on jest? Zabiję go chyba. O fuck. Fuck! Rakieta leci. Zabiłem, dobra. Na razie jest ok. Bez żadnych lagów. Sobie weźmiemy amunicję do rakiety. Dobra, ja się wrócę. Zabiorę żytko. W ogóle chyba kiedyś w to grałem, nie pamiętam już, ale tam jesteś, skubańcu. Jest. O, jeszcze tam coś jest. Myszka mi trochę chodzi. Sama mi chodzi, aż tak powiem. 120 żytka. Daj, biorę tą broń. Pamiętam, że ta broń chyba... Ja w to grałem, to pamiętam kiedyś, tylko że... Nie, weźmy, to jest jakaś nowa broń, tu pewno już będzie jakaś rakietnica. O fuck, żytko mi ucieka. Dawaj, bierz żytko. Zabieraj rakietnicę i spadaj. Dawaj go. Szybko uciekaj, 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 uciekaj. Ale po prostu... Nie! Dawaj go. Dawaj, chowam się. Gdzie ja biegnę? O! Fuck, co ty tu robisz? Gdzieś tu słyszałem chyba helikopter. O, obydwa rozwalił. To jest taka skrzynka z apteczką, jak ktoś tam się przyda. Myszka mi troszkę nierówno. Tu gdzieś jest helikopter, bo pamiętam. Coś mi... W ogóle słychać coś. Ale spryciula. A te... Jest helikopter. Fuck, on we mnie wali. Dobra. Jak mam sobie poradzić teraz? Jest helikopter. Jest, rozwaliło go. Nie, to... A, bo to jest co innego. Nic na razie nie widzę. Idę po amunicję. Tu akurat nie do tego, co chcę. No tak, jesteśmy w mieście, tak? O, tu coś jest? Chyba musi być, jak to jest takie... Nie, nie mogę przejść. Niewidzialna ściana. Niestety. O, tu mogę.
Neanderthal football fans have been found.
Jej, gol. Co tu jest? Fuck! Co to jest? Sio stąd, sio stąd, sio stąd! Brzydko. O, 200. Mogę to wziąć? O, mam to. Czekaj. No to wziąłem. Nie, chyba nie. To jest samo strona. O, Serious Sam, super. Dobra, wychodzę stąd. Teraz trzeba poszukać coś, żeby można było wyjść. Ale gdzie? Wejdę sobie po to. Ah! Dobra jest. Tam coś jest. Dobra. Fuck! Teraz jacyś tubylcy się na mnie wzięli. Ale go pięknie rozwaliło. Ja pierdzielę, bo tutaj zaraz mam ostatnią strzałę. Ale biorę jakiś inny ten. O, właśnie, to sobie wezmę. O, też to mogę wziąć. Leć za nim, leć za nim, dobrze. O fuck, co mnie wali? Brzydko, gdzie? Granaty. Coś tu, o ty skubańcu. Dobra, dawaj, zasuwam. Dobrze. O, tu tak fajnie strzela od razu to. Co nim jest? Dobra, to od razu strzela, to od razu można załatwić. Zarąbiste to jest to działko. Dobra, przechodzę. Co jest dalej? O, mamy coś. A to fuck, gdzie mam iść? Czekaj, bo tu jest ich strasznie dużo. Weźmy sobie to. Dobra, jest.
Ale jazda, weź. Uuu, po. No po prostu ja się tu ogarnąć nie mogę, wszystkich rozwalam, ale i tak ich przybywa ciągle. Spadaj. Pierdziele, spierdalaj, co? Się naboje powoli kończą. Że ja już nic w ogóle nie widzę przez te... No tam coś strzela. Tylko jak ja teraz... No rozwaliłem teraz prawie wszystkich. Tylko pytanie, jak ja mam tu wyjść? Że tutaj mam jakoś podskoczyć? Nie wiem. Najpierw muszę wszystko załatwić chyba. Ale... Fuck, tamten do mnie strzela. Dobra, trafiony. Au, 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 au. Nie wiem, jak tu przejść, kurde. No jakoś... Coś kiedyś patrzyłem, to... Czekajcie. Door off locked. Jak to tworzyć? To jest pytanie właśnie. A może tak? Czekajcie, tam była taka piła fajna. Nie wiem, pomoże to? Nie, chyba nie. Nie wiem, jak tu się dostać, no. Coś trzeba zrobić, ale co? I tam coś jest. Jakiś...
Dobra, rozwaliłem go, no ale jak tu wyjść? Dobrze, słuchajcie, w takim razie ja kończę na razie ten odcinek. Miło się grało. Ja tutaj pokombinuję, popatrzę jak to się, zobaczę jak to się otwiera. I zobaczymy. No to ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć i pa pa.